Witam was na kolejnym odcinku z serii Gothic 1. Musimy iść do Korn Angara, żeby mu oddać teraz zadanie. Jest jeszcze z nami Koranin.
Nie widzę.
No, bardzo nam przyjemnie.
Pozbieraj kruszwarroki.
Co?
Kruszwarrok.
Jaki wróż barok.
Miecze orków.
Nie podniosę, bo jest lipny.
Jest lipna, ale na pamiątkę se zatrzymasz.
<clears throat> Boże. A ja chyba jednak sobie wezmę ten toporek jednoręczny, bo jest dużo szybszy, a tylko o dwa obrażenia różnicy ma. A jeszcze nie mam broni dwuręcznej na maksa.
To co, jeszcze jeden ci brakuje? Dobra, na maksa.
No, jeszcze nie level.
Ork się spuścił.
A tam twoje zielone kreski. Co? Zauważyłeś, że tej zbroi, jak ja chodzę, tak będzie mi się pośladki ruszają?
Ty zawsze patrzysz tam, gdzie nie trzeba.
Tak do góry i na dół tak podskakują.
Może jestem daltonistą, ale ty jesteś jakiś...
Patrz. Patrz na to, gałązka. Przeszkoda nie do
Jeszcze dendrofil.
Kurde, jak gałązka jak liść, nie?
To jest ziemia orków.
Widzisz, jaki to był kozacki skok?
Nie zobaczyłem.
To fajnie.
Tylko cały czas ekran był udostępniany, a ja nic nie robiłem, ale wiesz... Idź na węże błotne.
Nie, boję się.
Tak będziesz miał questa.
No a raz się wybiłem i nie miałem ten, kogo zabijać tam.
Zrobił questa.
Jeszcze się nie nauczyłeś zbierać języków, tak?
To jak koleś, ten ork nas nauczy.
Języków czy co? No. To nie, języków nie, coś innego one dawały.
Ząbki.
No, bo języki dawały ogniste jaszczurki. Gdzie ty idziesz?
Do Angara.
Aha, ma rację, bo ten ci już padł.
Gdzie jest to cmentarzysko orków?
Wrócił już z tego cmentarzyska. I gdzie jest to cmentarzysko orków?
Będzie twoim przewodnikiem.
Byłem na cmentarzysku orków. Tam nic nie ma. Ani śniącego, ani znaku. Nic.
A co z Baalem Lukorem i strażnikami?
Wszyscy zginęli.
Zginęli? Ale dlaczego? Co się stało?
W jaskiniach przeroiło się od orków. Wybili straż świątynną do nogi. Tylko ja i Baal Lukor wyszliśmy z tego cało. Ale nagle Baal postradał zmysły. Wrzeszczał, że śniący kazał mu mnie zabić i zamierzał wykonać to polecenie.
Najwyraźniej nie mógł się pogodzić z niepowodzeniem swojej misji. Nie wierzę, żeby błogosławiony wpływ śniącego mógł go popchnąć do tak brutalnego działania. To nie może, nie może! Nieważne. Najważniejsze, że zamiar Baala Lukora się nie powiódł. Teraz naszą jedyną nadzieją jest Imperium.
Co słychać u jaśnie oświeconego?
Nie budzi się i z godziny na godzinę jest coraz słabszy. Wiem, jak można go zbudzić, ale potrzebuję twojej pomocy.
Co mam zrobić?
Przynieś mi 5 najmocniejszych ziół uzdrawiających, jakie można znaleźć na bagnach. Śpiesz się.
Ja znam łatwiejszy sposób, nie trzeba ich szukać.
Gdzie mogę znaleźć te zioła?
Poszukaj na bagnach za obozem. Musisz się zapuścić dość daleko, więc uważaj na błotne węże. I nie trać ani chwili. Idź już.
Jak rozpoznam te zioła?
Przypominają gwiazdę z 8 zielonymi i pomarańczowymi liśćmi. Ruszaj w drogę.
Nie znalazłem jeszcze potrzebnej ilości ziół.
Może Fortuno, handlarz ziołami, ma trochę w swoich zapasach. Pośpiesz się.
Handlarz ziołami chyba ziołem, kurde.
Ziołami, bo to w liczbie mnogiej. Przecież jedno zioło to on ci nie sprzeda. Tak samo poproszę 3 frytki.
Weź.
<laughs>
Co to za problem?
Ech, dawne wspomnienia.
Podziel się ze swoimi widzami, o co chodziło z trzema frytkami.
Raz poszedłem ten z Koraninem i kumplem jeszcze do pizzerii. Ja powiedziałem, i zamiast poproszę 3 porcje frytek, powiedziałem 3 frytki poproszę.
Trzy. Poproszę trzy frytki. Na wynos? <laughs> Nie zjemy w knajpie. Długo nam nie potrwa.
Szkoda, że nie powiedziałem 3 gramy kebaba, nie?
<laughs> Albo poszliśmy, zamawiamy kebaba. Ło, to dopiero były rzeczy. Czyżbyś pamiętał?
Grafik, kurde, rzucał sałatką, wrzucał mi sałatkę do dupy.
Bo szukał mięsa.
Kiedyś takie sprawy Wcześniący nie jest tym, za co go uważamy. Pod żadnym pozorem nie wolno nam go zbudzić. Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że dla biednego Y'Beriona nie jest jeszcze za późno.
Y'Berion nie żyje.
Ja miałem zawsze takiego baga, że jak podchodziłem do nich, to ten Angar usypiał Y'Beriona.
Nie, po prostu Y'Berion się sam usypiał.
Nie usypiał Y'Berion tego.
Nie, to Y'Berion się sam usypiał.
Ja nie wiem, co podchodziłem, to ten wstawał Y'Berion, a tu zaraz tak upadł.
No, tak jest.
Najlepsze, jak próbowałem go jeszcze dobić, to nie. To właśnie Y'Berion na mnie rzucił sen i zasnąłem razem z nim.
Co?
No seryjnie. Zaatakuj Y'Beriona, zapisz przed tym.
Okej.
Jeszcze coś.
Dobra, dawaj mi tą runę. No, on coś nie wstaje. What?
<laughs>
Spoko.
A nie mówiłem?
A to nie Angar mnie uśpił?
Nie, to Y'Berion. Oni obok ciebie tylko latają i nie wiedzą, co się dzieje.
<laughs> O, widzisz, usypia.
Dobra, level mam. Teraz do magów wody trzeba iść. Do moich ziomeczków trzeba pójść.
Po co? Ty dołączyłeś już do Magów Wody?
Do najemników w służbie magów wody.
Tak, ale kiedy dołączysz do oficjalnej grupy Magów Wody?
Nigdy, bo nie chcę rzucać skillami z dupy.
Ale nie, bo możesz do nich dołączyć.
Wiem.
Ja do nich dołączyłem, bo oni fajną zbrojkę ci dają. Zbrojkę, szatę.
Piżamę.
Ona ma dużo odporności na magię i tak dalej.
No.
To by ci się przydało w Last House.
Weź.
<laughs>
Wszyscy mnie cisnął po jeden, tylko mag wszedł i mnie po 500 trzasnął, nie?
Ten wszystkich tankuje, a tu jeden taki mag, bum, on nie żyje.
Nie, najlepsze jak bal mnie ten z dupy cisnął.
Ha, a mnie nawet nie uderzył, bo ta z 80 poziomem go na dwa hity wzięła.
No, dwa hity.
No. Najlepsze.
Ciekawe, czy rozwalę cieniostwora.
Też będziesz miał questa, że musisz go rozwalić.
Wiem. Bo jednak przynajmniej ci łatwiej questa znaleźć, tego nie będę rozwalał.
Tu jest jeden i jeszcze gdzieś był jeden.
On się chyba później respił dopiero.
No to jak zbierałeś kamienie ogniskujące.
No nie spoileruj.
Cicho, z tymi kamieniami ogniskującymi to chyba z tydzień chodziłem. Tak jak przychodzę pierwszy raz grę, to ja mogę przychodzić 3 miesiące, a za drugim razem mogę przejść szybciej.
Wow, naprawdę?
No, tak w dwa już.
To jest niemożliwe. Zmyślasz.
Idź do Xardasa.
Nie, bo tam jest mnóstwo, bo tam są golemy i orkowie.
A no racja, golemy tylko magią można zabić.
No i z młotka.
Tego pierwszego, ale później. Ale my spoilerujemy.
Bo ty rozgadujesz mnie.
Nie, ja po coś powiem, a ty zaczynasz wchodzić w to i wiesz. I tak wychodzą parę frytek.
Jakich frytek.
<laughs> No te trzy frytki wyszły.
A chyba już ze 4 wyszły.
A skąd ci wychodzą frytki?
No nie wiem, z Gothica.
Gdzie masz Gothica?
Tutaj widać frytkę jedną. Z keczupem.
To dlatego jesteś dendrofilem?
A tak jak mu się ten przewód robi, to mu się tak ręka tak zaprawa tak tak zgina dziwnie.
Komu?
Przyjrzyj się.
Aha, no.
Nie, czekaj.
What?
Ale to zrobię sobie cięcie, puszczę ten skok w zwolnionym tempie u mnie na filmik i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Nie umiesz spowalniać tempa.
No ciekawe, co się stanie. Jak to da nawet...
Co się stało?
Nie, bo ten, dopiero jak będę stwarzał film, to będę mógł zrobić.
No wiem. Ale też nie musiałeś robić cięcia, bo mogłeś przyciąć, czy jak tam, wiesz, na tym.
Nie, bo tak nie umiem.
Nie umiesz ciąć filmiku na tym?
Nie, bo się nie da na moim.
Naprawdę?
Tak.
Możesz ciąć, możesz wklejać, możesz
No sam się zetnij. Buraku jeden.
Nie. Niedawno ty byłeś u fryzjera, to wystarczy. Teraz wszyscy najemnicy cię zabiją.
To był ten, szkodnik.
Nie, bo to był najemnik.
To był szkodnik, on nosił zbroję szkodnika.
To był najemnik.
To był szkodnik.
Jego zbroja to była tylko przykrywka.
A był najemnikiem nosił zbroję taką jak ja, albo taką jak Lee. Albo taką jak Saturas.
Kto to Sauturas? Ej, co tu jest na górze? Coś tu było.
Coś.
Tam się do kopalni szło? Nie.
A co ci to interesuje? Tak, tam jest wejście do kopalni przez góry.
Ha, zgadłem.
Tamtędy wchodzą, weszli ci jacyś tam ludzie, którzy weszli do jakiejś tam kopalni, żeby coś tam zrobić.
To ja wam wszystko opowiem, o co chodziło Lokerowi.
Pagor, po co on tutaj stoi? On chce w pieprz.
Bo nie, bo on chce ci coś powiedzieć.
On chce w pieprz. Nie, poczekaj, ten koleś stoi. Jest.
<laughs>
Mami. Zapomnijmy o całej sprawie, dobra?
Co słychać, przyjacielu?
Człowieku, czego chcesz?
Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości. Nie ruszaj się przez chwilkę.
Ty naprawdę próbujesz mnie zrobić w konia!
Dlaczego jest takie zbliżenie na poślady tego ziomka? Przez jednego poślada widać <laughs> bezimiennego.
Nie wiem, ale mi zlaczyło. Ojoj.
Ojojoj, ale lag.
1 EP.
O Jezu, cięcie, o tu nie... Cięcie. Ojoj, trzeba cięcie zrobić jednak. Dobra, wracamy po krótkim cięciu. Gorny, chcesz pieprz.
Ach, to ty! Mój przyjaciel z obozu na bagnie Lester doniósł mi o twoich dokonaniach. Jak na kogoś, kto jest tu od niedawna, zaszedłeś całkiem daleko.
Parę razy zaszedłem nawet na skraj własnego grobu. Mam ważną wiadomość dla magów wody.
W takim razie powinieneś zgłosić się do Saturasa, to najwyższy z magów wody. Jak go znam, siedzi teraz nad jakąś magiczną,
Sauturas, on nas tak miło wita w drugiej części Noc Kruka.
które przynosisz. Strażnicy pozwolą ci się
Ty chamie, nie?
Nie, my tak podchodzimy do niego i on, ja cię skądś kojarzę, ty sukinsynu.
Do zobaczenia.
Gorna nie bij, bo to jedyny twój przyjaciel w tej grze z paru.
O wszystkich już zbiłem.
Jeden to Gorn, drugi to Lester, trzeci to Milten, czwarty to Diego, a piąty to Kurszak. A, i szósty to Xardas, ale to taki bardziej twój szef.
Dłuższejszy.
Ha, a wiesz jak się nazywa po chińsku ta? Pracownia szefa?
Jak?
Yamahama.
A to jak się nazywa po chińsku namiot? Po chuj mi dom.
<laughs> A wiesz co to znaczy hong hong hi po chińsku?
Co?
Zamknij drzwi.
Mam ważną wiadomość dla Saturasa.
Cóż może być tak ważnego, byś miał przeszkadzać naszemu wielkiemu przywódcy w jego badaniach?
Chyba w waleniu konia.
Musisz uważać na to, co mówisz w nocy.
Dostarczyłem twoje pismo.
A, dobrze. Oto drobny prezent w nagrodę za twoje trudy.
Co to się nie przekonało?
<laughs> To daj, chciałbym do was dołączyć.
Guru zorientowali się, że oddawali cześć potężnemu demonowi z piekła rodem.
Raptem doszli do wniosku, że śniący jest demonem? To mi wygląda na kolejny szalony pomysł ludzi z bractwa, ale gdyby okazało się, że mają rację, cała kolonia znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Tak, a te ćpunki z...
Dlaczego ten tak... Ten mag tak bansuje na tych swoich kolanach? Zauważyłeś?
Nie.
Tak tymi kolanami.
Bo w jego duszy siedzi ten disco.
Znajdziesz przy wielkim pentagramie. W zasadzie się stamtąd nie...
Kurde, szataniści jedni, kurde, rysują pentagram, potem nie siedzą całe dnie.
Ty jesteś szatanistą.
Dziękuję bardzo. A co w związku z tym?
Nic.
Witaj.
Dobra, tu chyba będziesz kończył, nie?
Nie.
Zara.
Musisz teraz...
Dobra. Dawaj mi lepszy armor.
Najpierw...
Daj mi najlepszy.
Nie jesteś jeszcze...
O ty chamie. Masz pierdol. Patrzcie, teraz trzymamy tą kosę. Dobra, lecimy dalej.
Hasło brzmi Tetriandoch.
Dlaczego każdy ma tatuaże na szyi, ja się spytam. Czy wtedy już wymyślili tatuaże?
To się chyba nigdy nie...
Ci najlepiej czarują. Nie, to nie ten czar. Gdzie ten koleś, który tak ogniem? On pewnie zaraz to zrobi. Patrz, nie, to nie to.
No.
No pokaż ten skill na filmiku.
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
Zawstydził się biedula.
No pokaż to cepie. Zawstydził się. Biedak. Kurde, nie chcę nam tego pokazać. Ten musi pomachać tą swoją książeczką.
Witaj. Mam ważne wieści z obozu bractwa.
Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić, musiało się stać coś naprawdę ważnego.
Iberion nie żyje.
Iberion nie żyje. Zginął podczas rytuału przyzwania śniącego.
Iberion martwy. To złe wieści. Bardzo złe. Kto teraz przewodzi bractwu? Czyżby ten zbyt ambitny, jadowity wąż Cor Kalom?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa. Zabrał ze sobą kilku strażników świątynnych. Nikt nie wie, dokąd się udali.
Jak to możliwe? Był najważniejszym członkiem bractwa zaraz po Iberionie.
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że droga, którą podążali, była błędna. Ich rzekomy Bóg okazał się niszczycielskim demonem. Pod wpływem śniącego jeden z guru próbował mnie zgładzić, mimo iż kilka chwil wcześniej ocaliłem jego życie. Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwej natury śniącego. Właśnie dlatego opuścił obóz na bagnie.
Rozumiem. Cóż, przynajmniej tutaj mamy trochę szczęścia. Kor Angar to dobry człowiek, twardy, ale uczciwy. Jeśli ktoś może zapobiec całkowitemu rozpadowi bractwa po tej katastrofie, to właśnie on.
Koniec.
Obyś wrócił cały i zdrowy.
A co ja... A, to fajnie. Zapomniałem wziąć kamienia i almanachu ze skrzynki Cor Kaloma, więc wrócę po przerwie. Przyniosłem już kamień ogniskujący i almanach, teraz musimy pogadać z Saturasem.
Po przerwie?
Tak.
To nie nowy odcinek?
Nie.
Mam ten almanach. Y'Berion wykorzystał go do naładowania kamienia ogniskującego.
Świetnie. Wiedza zawarta w tej księdze pozwoli nam naładować 5 pierwotnych kamieni ogniskujących.
A najlepsze, zauważyłeś? Nie wiem, czy w jedynce tak jest, ale w dwójce zauważyłem Gothicu, że czasem, na przykład jak z kimś gadasz, to mu się po chwili zmienia głos.
To jeden z 5 kamieni ogniskujących, które wykorzystywano podczas tworzenia magicznej broni.
Zauważyłeś?
Nie, tak nie jest.
A my z pomocą tej
Jest tak czasem. Nie u wszystkich, ale u niektórych NPC-ów.
Ale wówczas nie będzie potrzeba potężnego źródła magicznej energii.
To prawda. Dlatego przez te wszystkie lata gromadzili się zamiast wymieniać się na towary z zewnętrznego świata. Jak zapewne wiesz, zawiera niewielki ładunek energii.
No dobra, kurde, nie nawalaj mi tutaj.
Porozmawiaj z nim.
Znaleźć na ślad żadnego z kamieni.
No to fajnie.
Koniec końców.
Dobra.
Dołącz do nich.
Bujaj się.
Fajną zbroję masz.
Wiem. Oj, zapomniałem, jeszcze chciałem powiedzieć, że w obozie zielarzy pobiłem jednego ze świątynnych strażników i zdobyłem jego broń, a brakuje mi do niej 2 siły.
Jak do nich do...
Więc jest fajnie.
Wow.
Ale teraz już będę mógł ją nosić, bo zostaliśmy zezwoleni, żeby chyba Riordian dał nam chyba teraz mikstury do siły.
Przysyła
On dawał miksy do siły?
Tak, on chyba do wszystkiego dawał. Co tu dostaliśmy? Napoje trochę. Do zręczności 3. Do HP-ków. Max. Kurde, myślałem, że to jest max mana, dobra. Max siły 3, więc możemy już założyć naszego nowego siepacza i znalazłem najlepszy łuk w grze, który potrzebuje tylko 10 zręczności.
U kogo?
Łuka Walorna, myśliwego. Pokażę wam, jakie on ma statystyki.
Ale łuk.
Jak zobaczycie te statystyki, to nie idzie...
Łuk.
Co?
Łuk, ale kusza.
Patrzcie ten łuk. On ma aż 20 damage'a.
Wow.
A teraz idziemy znaleźć wszystkie miejsca, gdzie są kamienie ogniskujące. Ale myślę, że zrobimy to w następnym odcinku i żegnam was. Cześć.